Siemanko, siemanko, widzowie.
Siemanko, siemanko, widzowie.
Siema, siema widzowie. Dzisiaj testujemy żelki Hot and Spicy z Action. O, mamy chyba różne smaki. Wybierz sobie. Też sobie wybierz. Dobra.
Mamy zielonego.
Ja też, ja wezmę sobie żółtego.
Ja mam milion.
Testujemy.
Dla mnie to są słodkie na początku, a na końcu są takie ostre.
Tak.
No. Są słodkie, ale mają końcówkę pikantną.
Dla...
Weźcie sobie jeszcze inny kolor.
Uh.
Trochę pikantne.
No.
No, na końcu są pikantne, mega. Zobaczmy, zobaczmy teraz pomarańczowego. Mm.
Mm.
No właśnie takie fajne, bo na początku są słodkie, a potem pikantne.
A na końcu mega.
A ten żółty jest taki trochę,
Czyli wystawimy sobie. Tu mamy jeszcze te kolory.
którego trochę ostre.
O! Ja jeszcze czerwonego nie jadłem.
A ja nie jadłem.
A ja jeszcze pomarańczowego.
Ja pomarańczowego. Gdzie jest pomarańczowy?
Tu jest pomarańczowy.
A.
Zobaczmy jeszcze. O, już różowe są.
To czerwone.
A, czerwone.
Gdzie są czerwone? A tu.
Uuu!
No, powiem wam, że są dobre i ostre.
Ale są pyszne. O!
Niewidzialna ręka Boga sięgnęła po żelka. Dobra, nie?
Tak.
Dobre, ale pikantne.
Ja bym sobie zjadł to wszystko.
Dobra, jeszcze jednego sobie weźmiemy. Mm. Myślałem, że nie będą pikantne, ale są faktycznie ostre.
Pikantne trochę.
Troszeczkę pikantne. Ale zielone są, ale dla mnie zielone są
Zielone
Dobra.
najlepsze.
najlepsze.
Dobra, mi już wystarczy.
Najlepsze.
Najlepsze są zielone.
Najlepsze zielone?
Tak.
Ale w gardło szczypie.
No.
To było w Action.
Nie pamiętam, po ile one były, ale chyba po osiem złotych.
W Action były.
Action, no.
Nie można sześć lat.
Dobra, dziękujemy. Do zobaczenia.
Widzowie, nie polecam, bo...
No pięć złotych! Coraz mocniej!